Podobno największe wyzwanie dla pisarza to pusta kartka. Najtrudniej jest zacząć. U nas przy nagrywaniu filmów jest jeszcze gorzej, bo my, żeby zacząć, potrzebujemy czegoś więcej niż kartka i ołówek. Potrzebujemy sporej ilości sprzętu. Ale oczywiście nie zaczynamy od wielkiej produkcji z 5 kamerami, 30 ludźmi na planie. Na początek w zupełności wystarczy nam to. Obecne smartfony bez problemu nagrywają filmy w jakości HD, Full HD, a nawet 4K. Zresztą pewien reżyser nagrał w 2018 pełnometrażowy film horror Unsane, który trafił do kin i nagrany był smartfonem. My nie zakładamy produkcji kinowej, tylko zakładamy, że na potrzeby tego kursu, że nagrywamy filmy na YouTube'a i inne media społecznościowe. Więc w zupełności wystarczy nam nagrywanie w jakości Full HD, czyli ustawienie 1080p. Nagrywanie w 4K owszem daje więcej możliwości, bo możemy kadrować, przycinać filmy i tak dalej, ale na początek załóżmy Full HD, dlatego że pliki zajmują mniej miejsca i łatwiej jest w trakcie montażu je wczytywać i nimi manipulować. Ewentualnie można też nagrywać w 720p, czyli w jakości HD, ale współcześni widzowie już dostrzegą, że to jest dość kiepska jakość. Możecie odtworzyć fragment tego filmu w różnych rozdzielczościach. Możecie odtworzyć fragment tego filmu w różnych rozdzielczościach. Możecie odtworzyć fragment tego filmu w różnych rozdzielczościach. Mamy czym nagrywać. Musimy teraz ustawić dobry kadr. Kadrowanie jest bardzo ważne, dlatego poświęcimy mu cały oddzielny trzeci film. Na ten moment zakładamy tylko, że mamy kadr statyczny, czyli bez ruchu kamery i patrzymy, żeby w naszym kadrze nie było żadnych śmieci, czyli zbędnych elementów, wystającego fragmentu kaloryfera, lustra, jakiegoś zupełnie niepotrzebnego naszego, nie wiem, prania, czy jeśli jesteśmy w terenie, to znaku drogowego, czy przechodniów, którzy do nas machają. Oczywiście aparat cyfrowy daje dużo więcej możliwości, ale na początek omówimy kwestię telefonów, ponieważ generalne zasady pozostają te same. Musimy teraz ustawić jakoś nasz kadr, czyli umiejscowić gdzieś ten telefon w przestrzeni. Pierwsza budżetowa opcja to po prostu gdzieś go próbować ustawić na książkach, próbując go podpierać. Jest to męczące. Wszyscy tak zaczynaliśmy, ale po pierwsze jest to trudne, bardziej jesteśmy tak naprawdę ograniczeni tym, jakie mamy dostępne książki, niż tym, co chcielibyśmy uzyskać. Dlatego od razu proponujemy wydać dosłownie kilkadziesiąt złotych na najprostszy, naprawdę najprostszy statyw. Jeśli chodzi o aparaty komórkowe, to uchwyty są uniwersalne, więc jeden będzie pasował nam do wszystkich możliwych uchwytów. I najprostsze takie trójnogi, wszystkie są na tej samej uniwersalnej śrubie, już pozwolą nam płynnie zmieniać kąt.
Tak, zaletą takiego małego trójnogu jest jego rozmiar, więc bardzo łatwo jest go wrzucić do plecaka, na przykład idąc na nagrania w terenie. Natomiast różne systemy mają na przykład uchwyty, żeby mówić idąc. Natomiast naszym zdaniem bardzo dobrym zakupem na początek, za te kilkadziesiąt złotych, jest po prostu normalny statyw na trójnogu. Po pierwsze, jest on bardzo stabilny. Po drugie, rozkładane nóżki pozwalają nam regulować wysokość, więc w zależności od tego, czy chcemy nagrywać siebie w momencie, kiedy stoimy, czy chcemy nagrywać siebie w momencie, kiedy siedzimy za stołem, czy chcemy nagrywać eksperyment dziejący się na powierzchni stołu, mamy bardzo dużo możliwości manipulacji. Do tego obrotowa głowica pozwala mi na płynny ruch, a te wszystkie pokrętła również na nagrywanie w pionie i w poziomie. Co więcej, sprzęt ten jest uniwersalny, ponieważ każdy statyw ma uniwersalną śrubę. Czyli nawet jeśli na ten moment kupujemy sprzęt, który będzie służył do nagrywania telefonem, to później ten sam sprzęt wykorzystamy do nagrywania bardziej zaawansowanym sprzętem. Ważna uwaga! Filmy nagrywamy w poziomie. Jeden jedyny wyjątek to jeśli nagrywamy na Instagrama, to faktycznie filmy mogą być nagrywane w pionie. Droższą opcją, bo rzędu 300, 400, może 500 zł, jest korzystanie z gimbala, w którym możemy w nim umieścić telefon komórkowy. Natomiast znajdują się tutaj żyroskopy, które stabilizują obraz. Jeśli na przykład chcemy pójść w teren, możemy nagrywać, zachowując płynność ruchu. Jeśli tego nie mamy i nagrywamy z ręki, to efekt jest taki. Co więcej, mając gimbala możemy zapewnić płynny ruch kamery, na przykład najazd czy panoramowanie, albo wręcz ustawić automatyczne przesuwanie się obrazu. Nie jest to bardzo duża inwestycja, a drastycznie zwiększa nasze możliwości operatorskie. Również można zakupić gimbal do aparatu cyfrowego, ale to już jest większy wydatek przekraczający 1000 zł, więc zostawmy to na razie na później. Witajcie w Parku Picassa na warszawskiej Białołęce. Kiedy Marcin przyjechał do mnie na nagrania, mieliśmy nagrać materiał o tym, właśnie w parku, jak to ostre słońce potrafi zmienić całą scenę, a cały film to jest właśnie ta gra świateł i cieni. Niestety, kiedy Marcin przyjechał, była jednolita, gruba pokrywa chmur, nic się nie dało nagrać, więc dzisiaj rano sam wsiadłem w auto i jak widzicie, warunki mamy fenomenalne. Mimo listopada. To, co rzuca się w oczy w tym kadrze, to to, że ostre słońce padające z jednej strony prześwietla mi jedną stronę twarzy, pozostawiając w cieniu drugą. Co więcej, jeśli będę chciał gestykulować, to jeszcze sam sobie rzucam cień na twarz. Jeśli byśmy się przestawili pod słońce, No to z kolei bardzo ostre słońce oślepia kamerę, więc moja twarz ginie w cieniu, a gdybym zasłonił sobą słońce, to jeśli jestem na trybie automatycznym, to faktycznie zmienią się parametry ekspozycji i mnie będzie trochę widać. Można to potraktować jako celowy zabieg oświetlenia kontrującego, no ale jednak bez dodatkowej blendy albo dodatkowego światła, no to bardziej wygląda jak policyjne nagranie, gdzie ja mam pozostać anonimowy. Z kolei jeśli się obrócimy o 180 stopni, to naprawdę, to nie jest aktorzenie, bo po prostu jest tak ostre słońce, że naprawdę nie jestem w stanie nie mrużyć oczu, no i twarz wygląda nienaturalnie. To co można zrobić, żeby było lepiej? Po pierwsze, wystarczy delikatnie się skręcić, nie na tyle, żeby już rzucać cień, ale na tyle, że teraz linia słońca jest tam, a linia obiektywu jest tu, więc już przynajmniej słońce mnie nie oślepia. Jestem bardzo dobrze doświetlony. Albo robimy kilka kroków w tył i chowamy się w dość jednorodnym cieniu. W tym momencie nadal ilość światła w otoczeniu jest tak duża, że cała scena jest bardzo ładnie rozświetlona, a ja mogę zupełnie spokojnie opowiadać. Uwaga jedna na cienie. Celowo powiedziałem stanąć w jednorodnym cieniu, ponieważ jeśli staniemy w cieniu na przykład rzucanym przez liście, to szczególnie jeśli zawieje wiatr, który tutaj zasymuluję właśnie, to zamiast skupić się na tym, co mówię, to właśnie patrzycie na to, że coś mi się rusza po twarzy. Te cienie skaczą i nie dają spokojnie odbierać tej sceny. Widzicie, że czasem bardzo proste zabiegi, przesunięcie się pół kroku w jedną, pół kroku w drugą już pozwala, albo przekręcenie aparatu troszkę w jedną, troszkę w drugą, już pozwala bardzo poprawić scenę. Powtórzmy te zabiegi w studio domowym. W filmie natychmiast rzuca się w oczy niedobór światła, jego kolor oraz powstające plamy światła i cienie. Nagrywanie z oknem za plecami sprawia, że albo ja jestem ciemny, moja twarz jest cała w cieniu, albo jeśli ustawimy ostrość i światło tak, żebym ja był jasny, to za mną będzie jednolita oślepiająca plama światła, czyli tył będzie przepalony. Znajdźcie inny kadr. Jeśli okno będzie z boku lub przed tobą, ostre dzienne światło na ścianie utworzy plamę światła. Tu pomoże zasłona czy roleta, aby to rozproszyć. Również zbyt intensywne oświetlenie od przodu sprawia, że trudno zachować naturalny wyraz twarzy, bo jesteśmy po prostu oślepieni. Jak widzicie, nagrywanie przy naturalnym oświetleniu potrafi być trudne. Po pierwsze zależy od pory dnia, a po drugie od aktualnych warunków pogodowych. Możemy mieć czyste niebo i bardzo ostre i też ciepłe światło słoneczne, a możemy mieć jednolitą pokrywę chmur, która bardzo ładnie nam je rozprasza, ale światło to robi się bardziej zimne. I dość oczywista uwaga, ciężko jest nagrywać w nocy, a zastane oświetlenie sufitowe często rzuca nam cienie na twarz. Można świecić na siebie domowymi lampkami, ale problemem pozostaje temperatura barwowa, czyli możemy mieć ciepłe oświetlenie, pomarańczowo-żółte, Albo zimne, biało-niebieskie. Przy złym oświetleniu lub źle ustawionym balansie bieli będziemy wyglądać na chorych, albo trupiobladych, albo na skrajnie pomarańczowych. Teraz przyjrzyjmy się takiemu domowemu studio. Ja korzystam z dwóch zestawów lamp, które pozwalają mi równomiernie się oświetlić. W każdym zestawie mamy 4 świetlówki, które dają bardzo intensywne, ale jednocześnie bardzo zimne światło. Więc ważną kwestią pozostaje ustawienie odpowiedniego balansu bieli. Reflektory sprawiają, że mam również dużą intensywność światła, a zakładany i zdejmowany dyfuzor pozwala mi zmiękczyć to światło, czyli sprawić, żeby było bardziej równomierne, a nie punktowe. Ja używam dwóch takich lamp. Dlaczego dwóch? Ponieważ dużo się poruszam, jedna mogłaby mi nie wystarczyć, a tak mam równomierne oświetlenie. Przydaje się również lampa trzecia, taka jak ta, która dodatkowo rozświetla scenerię. Dodatkowo może się przydać jeszcze bardziej punktowe światło skierowane na przykład na twarz lub tanie rozwiązanie, jakim jest blenda odbijająca światło. Jedno i drugie szczególnie sprawdza się w terenie, gdzie i tak mamy dość intensywne światło słoneczne, a więc wystarczy nam jedna lampa rozświetlająca twarz, która porusza się razem z nami. Jeśli umiemy już dobrze doświetlić swoją twarz, tak żeby uniknąć cieni, rozejrzyjmy się też za cieniami, które powstają dookoła. Jeśli na przykład znajdujemy się zbyt blisko ściany, wtedy będą się pojawiały cienie i możemy albo użyć dodatkowej lampy, która rozświetli tę ścianę, lub możemy po prostu odsunąć się od ściany. Jeśli nie macie dodatkowej lampy albo aż tyle miejsca w domu, możecie ustawić lampę pod ostrym kątem, a ustawić tak kamerę, żeby kadr wypadał przed cieniem. Jakkolwiek cień może być pożądany, tworząc odpowiedni nastrój, czy wręcz dramaturgię. Możemy zapewnić sobie takie bezpieczne, jednolite oświetlenie, nie zwracające uwagi, a możemy też delikatnie podkreślić jakiś element, właśnie korzystając ze światła akcentowego. Możemy również wyciemnić całe otoczenie, a jednym punktowym źródłem światła wyciągnąć na pierwszy plan jakiś istotny szczegół ze scenerii. Gorąco polecamy zainwestowanie w najprostszą lampę za 100 czy 200 zł, która umożliwi nam nagrywanie o każdej porze dnia i nocy oraz w przypadku lepszych lamp również będziemy mogli regulować nie tylko natężenie, ale też temperaturę oświetlenia. A oczywiście jeśli chcemy iść nagrywać w teren, przyda się lampa, która ma akumulatory. Po prostu Twoja twarz albo scena, którą nagrywasz, muszą być dobrze widoczne. Ostatni wątek, który został do poruszenia we wprowadzającym filmie, to temat dźwięku. Ważna informacja jest taka, że filmu z kiepskim dźwiękiem praktycznie nie da się z przyjemnością oglądać. Jest to na tyle ważny temat, że poświęciliśmy mu oddzielny odcinek w dalszej części kursu. Zakładając, że nagrywamy telefonem czy aparatem, musimy znaleźć odpowiednie pomieszczenie. Jeśli pomieszczenie będzie małe, ciasne i pełne pustych, gładkich ścian, dźwięk będzie bardzo kiepski. Takie nagranie z kibla. Jeśli w pomieszczeniu znajdują się regały, kurtyny, albo jeśli znajduje się szafa, którą możemy otworzyć, czyli elementy Rozpraszające i pochłaniające dźwięk, jakość nagrania gwałtownie wzrośnie. Za kilkadziesiąt złotych możesz kupić mikrofon krawatowy podłączany bezpośrednio do aparatu lub telefonu. Posłuchaj różnicy między dźwiękiem nagranym mikrofonem krawatowym a mikrofonem wbudowanym w aparat, którym nagrywamy ten film. Nad montażem pochylimy się szczegółowo w czwartym i piątym odcinku, ale na ten moment warto wiedzieć, że w telefonie można użyć funkcji nożyczek, żeby przyciąć film. Gotowy plik możesz zgrać na dysk przez Wi-Fi lub przez kabel i albo dalej go obrabiać, albo przez przeglądarkę wgrać go na YouTube'a. Jeśli nie masz jeszcze konta na YouTubie, czas je założyć. Publikując film, pamiętaj, żeby oznaczyć go jako niepubliczny. Zobaczą go wtedy tylko i wyłącznie osoby, którym wyślesz link do niego. Nie będzie on rekomendowany ani możliwy do wyszukania w żaden inny sposób. W ten sposób uczysz się tego narzędzia w bezpieczny sposób. Przełam się. Najtrudniej jest zacząć. W ramach ćwiczeń nagraj prosty film, w którym się po prostu przedstawiasz. Ale znajdź dobry kadr, czyli taki bez zbędnych śmieci. Zadbaj o w miarę dobry dźwięk, jeśli trzeba, skorzystaj z koca czy dywanu i zadbaj o poprawne oświetlenie, bez zbędnych plam światła czy cieni na twarzy. Podsumowując, żeby zacząć nagrywać, naprawdę nie trzeba wiele. Wystarczy smartfon, najlepiej ze słuchawkami i z mikrofonem. W drugim kroku przede wszystkim rekomendujemy kupno najprostszego statywu, trójnogu z obracaną i pochylaną głowicą. Następna rzecz to mikrofon, który drastycznie podnosi jakość dźwięku, więc taki najprostszy mikrofon krawatowy również może być bardzo dobrym pomysłem. I blenda, która pomoże nam ustawić odpowiednio światło. W kolejnym kroku warto rozważyć zestaw do nagrywania bezprzewodowego, łatwiej wtedy nagrywać chociażby w dużej odległości, oraz dodatkowe oświetlenie, czyli lampy, które pomogą nam bardziej sterować tym oświetleniem. W kroku następnym zostawiamy to jako kategorię otwartą, ponieważ dowolną kwotę można przeznaczyć chociażby na kupno sliderów, stabilizatorów obrazu, lampy z regulacjami. Można wydać każde pieniądze, ale pamiętajcie, my tutaj zaczynamy od kursu podstawowego.